Pochwalony Jezus Chrystus, bardzo gorąco Was witam. Wstajemy na chwałę Bożą. Wznieś ręce i wołaj o Ducha Świętego. Proszę Cię, stąp na nas, na całą rodzinę zoomową. Duchu Święty, przyjdź. Dzisiaj w Ewangelii słyszymy takie słowa, że Pan Jezus mówi: tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoich w domu może być prorok tak lekceważony. Dziwił się też, też ich niedowiarstwu. Potem obchodził okoliczne wsie i nauczał. Pan Jezus dziwi się temu, co się dzieje w Nazarecie i że jest tak lekceważony. Być może to jest nasze doświadczenie z naszych domów, z naszych rodzin, z naszych wspólnot, że mamy doświadczenie, Bóg jest we mnie. Ale tu powiemy coś, tam coś i lekceważone Słowo Boże. Jesteśmy odtrącani tylko dlatego, że głosimy miłość Bożą, że głosimy, że Pan jest pośród nas, że Królestwo Boże jest między nami, że w mocy Bożej wszystko jest. Jezus w Nazarecie, gdzie chciał uzdrawiać, niewiele mógł zdziałać i dziwił się ich niewierze, bo ona ograniczała jego moc. Bóg, który z mocą przychodzi i działa pośród nas, jest ograniczany przez serce człowieka. Serce człowieka, który niby Boga zna, ale tak naprawdę nie chce Go przyjąć. Albo chce Go przyjąć, ale nie pozwala Mu działać przez swoją niewiarę. Przez to, że na Boga kładzie jakąś kalkę swoich niedomagań, ran i gdzieś to fermentuje w zły sposób. Jeżeli dzisiaj to jest, widzisz, sytuacja twojej rodziny, twojej wspólnoty, zjednocz się z tym z Jezusem. Jezus nam pokazuje dzisiaj, jestem blisko Ciebie w tych doświadczeniach. Jeżeli tak przeżywasz swoje życie, że jesteś lekceważony, odrzucany, a, a w imię Boże chcesz i robisz dobro, i czynisz to dobro, i to jest odrzucane, zjednocz się z Bogiem. On jest z Tobą, nie jesteś sam. I w tym jest nasza nadzieja, i w tym jest dobra nowina, że Bóg idzie krok, krok przed nami. My możemy iść w tym za Nim, chociaż wydaje nam się to bardzo trudne, bo jest trudne. Ale Jezus idzie przed nami i On jest naszą opoką, On jest naszą ostoją. Na tę drogę wspólną każdemu z Was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejcie piękny dzień. I chcę Was zaprosić, kto z Was tylko może, mieszkacie w okolicach Łodzi, a być może chcecie zrobić sobie prezent małżeński, to zapraszam Was na małżeński worship do Łodzi na walentynki. Tak nie do końca, ale walentynki. trzynastego lutego w sali teatralnej o dziewiętnastej. Wcześniej można być na mszy w kościele.
Kto tylko może. Słyszeliście już o tym. Tutaj poniżej jest materiał z takiego worshipu małżeńskiego. Zobaczcie, jakie to jest ważne, piękne wydarzenie. Przychodzimy we, dwój, we dwoje, ładnie ubrani. Wspólna modlitwa, wspólny śpiew, doświadczenie mega. Niektórzy na takie spotkania daleko jadą do jakiegoś miasta, żeby coś takiego przeżyć. Może to jest coś dla Was. Zachęcam, żeby kliknąć. Do zobaczenia.